Siemano kolano, drodzy widzowie, witam was na kolejnym odcineczku. Dzisiaj jest z nami kto?
Kacper, siema.
Dzisiaj nagrywamy i patrzcie, włączamy to, to, to.
To jest fajna gierka.
Możemy ruszać.
To jest fajna gierka, za bardzo nie dla mnie, ale fajna.
Patrzcie na prędkościomierz. Jedziemy sobie tak 60.
Wyprzedzają cię.
A to co, ja mam ich wyprzedzać?
Nie, w ten czas, który jest przed tobą, musisz go pokonać.
Naprawdę?
I dojechać do mety. Ja już kiedyś to zrobiłem.
A to ja... A to ja nie...
Na to nie wjeżdżaj.
Bo zwalnia mnie. Dobra, może się uda. Aj, ale to jest... Ale tak nie może być. Przecież tak się nie da go ten... ominąć. No nie, no nie da się. A klawiszami czemu nie dam rady?
Co?
Nie wiem, czemu nie dam rady klawiszami. Dobra widzowie, ja was oddalę trochę.
Naciśnij to tam, gdzie tak miga.
Dobra. Ja go teraz spróbuję pokonać. Tylko mi...
Czarny ekran.
A co to oznacza?
A ja nie wiem.
No co się stało z grą?
Ja wiem, gdzie jest ta pszczoła. Zrób na ten, na tamtą, <laughs> nie na to, tylko na, nie, tu, tam gdzie jest ta strzałka w tamtą stronę.
Która?
No tam. O, ta.
To?
Naciśnij. Jeszcze raz. I teraz zjedź trochę na dół.
Czekaj. Widzowie, mi się widzimy po cieniu.
Jest.
Widzowie, jest inna gra. Co? Co?
Jest. To jest ta gra.
Ty faktycznie. Dobra, to włącz też ją.
No dobra, no ale nie wiem, czy ona mi wyjdzie. Muszę włączyć YouTube.
Więc widzowie,
No, nie, nie ma. Wiesz, jak to poszukać?
Nie.
To dupa.
Ale jak poszukać w sensie?
Jeszcze ci.
Ja wiem chyba!
Co?
Musi ci się pokazać gra jakaś. Musisz w to kliknąć i wejść na tą stronę i tam poszukać.
No wiem. No wiem, ale jak ja mam w nią wejść?
Ten odcinek, widzowie, będzie krótki. Taki.
A jak ja mam w nią wejść w tą grę? Przecież nie ma żadnej gry.
A ja się nie znam na tym. Ja się znam na telefonie, a nie na komputerze. Ej, ja nie pamiętam jakimi klawiszami.
To muszę pooglądać Wojana.
Chyba na G się latało, co nie?
No. Ja muszę pooglądać Wojana.
No nie, no błagam cię.
Żeby to poszukać. Kalu. Nie. Nie. Nie.
90% naładowania już.
No przecież tego nigdy nie będzie. Co tu jest? Konto Jeny w Roblox. Strasz. Fire Road. 2 godziny temu. Ja wiem, kto to jest Jena.
Ja nienawidzę Fire Roada.
Ona. Co?
Nic.
Ty nienawidzisz Fire Roada?
No bo...
Że.
Dobra, nieważne. Options. Bez muzyki.
No gdzie to jest?
No co jest z tą muzyką?
Muszę. Co?
Ta muzyka mnie wkurza.
Zrób back. Play game.
Czekaj. Bo ja mogę zmienić skina.
Wiem.
Jak się go zmienia?
No naciśnij skin.
No klikam.
I przesuń, masz tutaj strzałki. A ty nie masz na to pieniędzy.
No nie no, bez tej muzyki, ja nie wytrzymam.
Co?
Błagam, tylko bez tej muzyki.
Stop. Nie słychać.
No ja wiem. Czekaj.
Mam dosyć tego.
No.
Czekaj, medium K. Humas. Nie rozumiem tego. Dobra, off.
Nie słychać cię.
Wiem! Czekaj.
No.
No.
Halo?
Teraz cię nie będzie słychać, bo ściszyłem na 10, bo ja muszę coś zrobić z tą muzyką. Dobra, podgłośnię cię. Mam nadzieję, że jak włączę grę, to cię będzie słychać. Ja nie wytrzymam z tą muzyką. O, już nie mam muzyki. W końcu, Kacper, podgłośniam cię. No, możesz coś.
Okej.
I teraz cię słychać.
A tej muzyczki nie?
No tej muzyczki już nie słychać, ona jest tak wkurzająca.
No dobra.
Bo to tylko jest w menu taka głoś.
To ja dalej oglądam YouTube, żeby słychać.
O nie! To jest! Nie, ja widzowie, ja się z wami żegnam, pa.